Cześć, jestem Terror.
A ja jestem White Soldier.
I witajcie w kolejnym odcinku. Zagrajmy w S.W.A.T 4 kooperację.
A dzisiaj pojedziemy, no bo teraz, no. Teraz kręcimy z mapy Frax Residence oczywiście.
No. Tu macie informacje.
Bronie pozostają bez zmian jak z poprzedniego odcinka.
A można kulki zmienić? Kolor? Ja chcę zielony.
Ja też bym chciał, ale niestety fundusze Swatcha tego na to nie pozwalają.
Nie da się. No.
No.
Dobra, no to zaczynamy.
Nie chcieli nam zafundować tego.
39 Adam, this is Central BCC. Adam Boy and Truck 1 responding to 25
Zawiodłem się na nich.
W tym odcinku próbuję nie zginąć.
Glendive Lane, high risk warrant service.
No właśnie. Uczyłem go, jak nie zginąć, więc powinno nam się udać.
Dobra.
Stój! Idziemy, stój. Cofnij się. No.
Dobra, sorry, sorry szefie.
Alright.
Ustawienia, otwórz i wejdź. No.
Co ty mi rozkazujesz?
No i sorry.
Mam cię zaćgać? Mam cię zaćgać?
Nie.
Widzisz w prawym górnym rogu mnie?
A właśnie, o, trzeba było, dobra i teraz jest.
Czekaj.
Zamknięte. Jak chcę zamontować? Odsuń się. Na 3, dobra?
No.
Raz, dwa, trzy. Ło!
Hands in the air now! Police, hands up! Get down and show me your hands up on your knees.
A tu nikogo nie ma, nie?
Hands in the air now! Get down or I'll put you down.
Jezus Maria.
On the floor.
No gleby, babciu! Co tu przechowujesz?
W cycusie je strzeliłem.
Ona kwiczy. Skujemy cywila.
Lawrence didn't do
Co tu, gdzie masz prochy?
Copy.
My wiemy, co tu się kręci.
Chodź, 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 chodź. Gdzie po schodach do góry z powrotem? Wróć się.
Czemu?
No bo czekaj na mnie, nie?
A, jeszcze jedne drzwi, dobra, sorki. Lewo czy prawo? Ty tu przeszukałeś pomieszczenie? Szafa, jakieś ubranie.
Tak, wszystko przeszukałem. Znalazłem piątala w ich ubraniach.
O, lustro. Oho.
Chodź.
Dobra, to schodzimy na dół do piwnicy. My wiemy, co tu się dzieje, no.
Mhm.
Coś tu kręcą.
Tu gwałt normalnie, wiecie. Moralny, niemoralny.
Wbijaj, wbijaj.
Patrzę, czy ktoś tu jest. Dobra, idziemy na lewo najpierw.
Ja sobie rzucę granata.
Ale to na lewo.
To jesteś genialny.
No to nie tego.
Tak, jak ty maski nie masz, genialny chłopcze.
Kamera tu jest.
No i przez siebie... No ja... Dobra, idziemy.
Co się stało?
Jesteś inny. Gdzie ty biegniesz?
Sprawdzę pralnię.
Mhm.
Dobra, pralnia czysta. Tutaj. Zamknięte drzwi, nie ma nikogo. Dobra.
That's right, Lisa. According to police, another female body was discovered this morning.
Dobrze, że mamy spolszczone gry, bo
Police believe that this young woman is also a
No.
na ciebie to nie przyszło. Chodź, wyważę sobie drzwi.
victim of the so-called law school lyncher.
O, w końcu coś ja zrobię. Dobra. Podkładamy. O, patrzcie, jak montuję ładnie.
Mhm.
I na 3. Raz, dwa, trzy. I wchodzisz.
Get your ass down!
Widać, ktoś tu mieszkał.
Mieszka.
Mieszka? Rzucaj.
Możesz mordę, nie trafiłem.
Aha, dzięki.
Ale...
<laughs> Ej, nic nie widzę.
Dobra, dobra.
Zgwałcili kogoś.
Kuj go.
Ty łysy grubasie. Zgwałciłeś biedną dziewczynkę.
Chodź.
Hands up! On your knees!
O, co tu jest? Jakaś piwnica.
Chodź na 3-4 rzucimy granata. 3, 4.
Police, get down! Hands in the air, now!
Oj, co to za brudas.
Potraktowaliśmy dziewczynkę, która nikomu nic nie grozi, potraktowaliśmy ją granatami.
Ale ją skujemy. <laughs>
No.
No i misja udana powodzeniem.
Put 'em on safe and let 'em hang, man. We're done.
Oj. To pojedziemy jeszcze jedną misję, żeby nie było.
No i będziemy mieli 3 odcineczki. Oczywiście 100 na 100.
Tak, 100 na 100. No. Pięknie, ładnie.
Niestety w poprzednim odcinku ktoś nam zepsuł staty, terror.
Nie o, dobra. <laughs> Dobra, dawaj, Nie.
No to żegnam. Do widzenia, do usłyszenia. Cześć.
No, na razie.